Siemano, jeśli chcesz wygrać tą oto piękną koskę, zapraszam Cię na Discorda, link macie w opisie, no i w przypiętym komentarzu. Wystarczy wejść tutaj na hashtag giveaway kosa, kliknąć ten oto piękny no emotkę, no i tutaj macie jeszcze dodatkowo AWP Green Energy za 131 zł, wystarczy wejść i followować na Kiku i kliknąć tutaj, no i możecie właśnie mieć to za 22 dni, także wtedy co będzie losowana koska. Dodatkowo codziennie macie giveawaye, także zapraszam serdecznie, otwieram codziennie shortsa, no i to co wypada leci do was, także dzisiaj wybieramy zwycięzcę tego oto pięknego skina, niestety, ale poprzedni filmik został zdjęty, ale trudno, mnie to nie interesuje, tutaj Bober MK, no niby tutaj wszystko napisał, ale chyba nie podał kropeczki albo właśnie tego co było trzeba, czyli emotki. Dobra, wygrywa albo Neku, albo Bober, ja to oczywiście ogarnę. Gratuluję, no i dzisiaj do zgarnięcia macie takiego skinka, wiecie co robić, no i lecimy na naszą ulubioną stronkę. Tutaj po wejściu schodzą skiny naprawdę bardzo ładnie. 6, 11, później 13, także teraz wychodzi no, że mniej więcej za 2 dni maksymalnie albo jutro powinien zejść, no chociaż taka koska, chociaż taki guardianik, także jeśli chcecie to zgarnąć, klikacie plusik, wpisujecie kod XTOMMY, klikacie aktywuj, no i oczywiście grajcie z głową, gra jest dla osób pełnoletnich. Dzisiaj zrobimy sobie od Knife Case'a, czyli od koski. Otwieramy sobie, tutaj zostanie nam tylko 12 zł, zobaczymy co to będzie za kosa Huntsman Knife Forest Dopad. Nie najgorzej, ale również nie najlepiej. No i będziemy z tego robić AWP Meduzę. Zobaczymy jaka tutaj jest kwota, czekajcie. Meduza, aha, dobra, tutaj musimy usunąć to. No i jest to 11 tysięcy, prawie 12 tysięcy, także brakuje nam tyle. No i lecimy. Challenge'ik musi zostać tutaj zakończony, inaczej nie kończymy tego odcinka, także zaczynamy tutaj Jester Modami. Bitwa na 3 osoby, także myślę, że takie bitwy właśnie mają największy potencjał na zarobek. 13 tysięcy graczy na stronie. Ostatnio bardzo często jak wchodzę tutaj i patrzę na ilość graczy, no to jest ich 13 tysięcy. Nie wiem, czy jest to jakaś szczęśliwa liczba, czy nie, ale tutaj kurczę lentikular. Niby czerwona naklejka, jest ona warta tylko 24 zł. Już myślę, że ten kociak będzie dużo więcej warty. Dokładnie tak. No i jeszcze na sam koniec ostatnia skrzynka właśnie z taką samą naklejeczką. Szkoda, ale przynajmniej dwie dyszki niecałe zarobione, także nie ma co narzekać. Lecimy na kolejną bitwę. Tutaj mamy dwa Predator... Nie, kurde, co to... Ja chciałem wbić na dwa Predator Case, tego nawet nie będziemy oglądać, ale bitewka wygrana, łatwy proficik, no i tutaj wbijamy od razu do kolejnej bitwy z Sykala Foe. Zobaczmy jak to wyjdzie, dwa Neon Case'y zboostowane, no i później G2A Case'y, także grubszy troszeczkę kaliber, no skrzynka jest tutaj <laughs> 6 razy czy tam 5 razy droższa, także zobaczmy czy te skiny również będą 5 razy droższe, no nawet więcej tutaj. Odwet Aquamaryny, dwie stówki, no i kolejna skrzynka daje nam jeszcze Snack Attack.
Field Tested, także naprawdę piękne skiny, fajna bitwa, no i kolejny fajny zarobek. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Tutaj bitwa na underdogu 4 osoby. Taka troszeczkę bardziej ryzykowna, ale no spodobało mi się, że można było. Dobra, nie, jednak odpuścimy to sobie, zaczniemy tutaj bitwę, myślę, że 2 na 2 na trybie standardowym, no i jakieś procentówki tutaj wrzucimy, na przykład Golden Koje, 5 sztuk, dobra, 6 sztuk. Pójdziemy na stronę terrorystów, no i dodamy oczywiście bota Adriana. Tak będziemy testowali te skrzyneczki, od razu dołączył do przeciwników, do antyterrorystów jakiś Spekowski. No my myślimy, że z botem Adrianem tutaj bitwa naprawdę łatwiutko pójdzie, wystarczy, że jedna taka MK wleci, no i już będzie zarobek. No niestety wlatuje decimator naszych przeciwników, no ale to jeszcze nic, to jest jeszcze naprawdę całe G, no najlepiej by było właśnie dostać taką emeczkę Golden Coil złotą, on, ja pierdzielę, no Mecha Industries tutaj wlatuje, 673 zł jest w tym momencie warta taka MK, także naprawdę powalona kwota. No i niestety, ale bot Rosso przekreślił nasze szanse na zwycięstwo. Ostatnia skrzynka tutaj jeszcze było widać właśnie tą emeczkę. No ale trudno, bitwa przegrana. Kolejna bitwa może 1 na 1. Może tutaj pójdziemy sobie na solóweczkę na skrzynkach ulepszonych. Water Salon, Danger Case. Takie skrzynki mniej więcej po 5 dyszek, coś takiego wrzucimy. Oczywiście kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, także lecimy. 6 skrzyneczek od 60, no tutaj od 50 do 67 zł, no i mamy od razu przeciwnika. Dzisiaj nie trzeba tutaj długo czekać, no i od razu do nas dołączają, ale no dzisiaj również farcik nam delikatnie dopisuje. Tutaj dobre skinki na samym początku, ale listek już nas dogonił, chociaż ten Fuel Injector będzie na pewno w dobrym stanie. Minimal Wear warty 8 dyszek, no i kurde, jeden skin będzie dużo pewnie więcej warty niż te nasze wszystkie. No, prawie tak jest, tutaj jeszcze dobija nas niestety Predator Case'em, no i ta przewaga zwiększa się do 50 zł. Ostatnia skrzynka daje nam jeszcze tutaj Famaska Gina, no ale nie wygraliśmy, nie wygraliśmy, 5 stówek leci na konto naszego przeciwnika. Od razu dołączamy do Spekowskiego, tutaj nawet nie zobaczyłem, ile ta bitwa jest warta, a jest no troszeczkę nie nasz budżet, bo zostanie nam tylko 44 zł do końca odcinka, także lepiej, żebyśmy to wygrali. No Spekowski zaczyna mocno nas odsadzać, niezbyt mi się to podoba, ale tutaj nowa Hyperbestia delikatnie nadgania naszą stratę, no ale wirus, no ja pierdzielę, Factory New ciągle tutaj lecą jakieś skiny zajebiste, no a my dostajemy jakieś gówno.
No nie za dobrze to wygląda, nie za dobrze, moi kochani. Tutaj jeszcze Jawbreaker na sam koniec. Skin za 30 zł, ziomuś serdecznego palca nam wysłał, także my również pozdrawiamy, wypłacamy tyle, ile możemy, tutaj strzelamy sobie jeszcze w skrzyneczkę, no i będzie to od 85 zł do kosy. Taki challenge'ik myślę, że na sam koniec spoko. Dołączymy sobie tutaj do antyterrorystów, tylko żeby no od razu startowali, no bo jeśli oni <laughs> nie mają zamiaru startować takich bitew, no to ja nawet tam nie będę siedział. Tutaj jedna zwykła, 4 zboostowane, no i jeden Jester Modzik. Taka bitwa w sumie nie najgorsza, taki sam budżet jak właśnie tamta poprzednia bitwa, można tutaj dużo więcej wyciągnąć, tak <laughs> jak widzicie, no pierwsza skrzynka, no i tutaj już niestety nasz przeciwnik zaczyna nas wyprzedzać. Edek Skins, pan Nawrocki tutaj na awatarze. No i niestety, ale jak na razie Nawrocki ma tutaj największy profit, no i dostaje jeszcze boost protokola ze zwykłego, zboostowanego low case'a, no dostać dwie dychy, naprawdę sztuka. No i kolejna bitwa przegrana, niestety tutaj szczęście nam nie dopisuje, na początku było naprawdę bardzo fajnie, ale im dalej, tym jest tylko gorzej. Tutaj kurczę mamy jeszcze 54 zł, także na szybko możemy dołączyć do jakichś bitewek. Tutaj może czteroosobowy USP Glock Case, szkoda, że no kurde, no tutaj czemu nikt nie dołącza? Zawsze chcę na szybko wystartować tą bitwę, ale nie ma takiej opcji. Tutaj możemy sobie jeszcze wrzucić jakieś dwie skrzyneczki, na przykład Neon i Plague Case'ik dołączymy do strony terrorystów. No i zostawimy sobie tego dwunastaka na sam koniec. Mam nadzieję oczywiście, że odcineczek Wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. Tutaj jeszcze Peter do nas dołącza. Pozdrawiamy oczywiście serdecznie mordko, byśmy zgarnęli tą bitwę, no bo ostatnio zbyt dobrze to wszystko nie wygląda. Drugi USP Glock Case'ik, no delikatnie mamy lepsze skiny. Różnica jest tylko 2 zł, <laughs> także oby nas tutaj nie zawiodło. Plague Case'ik będzie decydujący, 5 zł różnicy, no i na sam koniec wygrywamy. Wygrywamy, profitu niestety nie dostajemy, tylko tracimy kilka złotych, ale trudno. Lecimy chyba z bitwą trzyosobową. Jeszcze tak na sam koniec tutaj mamy 5 dyszek, także Music Case, Gold Case'ik, Run and Gun Case, no i Wasteland Case. Zostawimy sobie dyszkę jeszcze na ostatniego underdoga, po prostu na Jester Mode. Wrzucimy jedną skrzyneczkę, na którą będzie nas stać. Tutaj oczywiście wykorzystamy wszystkie punkty, które dostaniemy, no i skina, jeśli przegramy z tej bitwy. Tutaj no szkoda, że nie wybrałem underdoga, no bo raczej ta bitwa niestety nie będzie wygrana. Tutaj no bot Alex zaskakuje, 9 zł przewagi, aczkolwiek dostajemy tutaj Maka 10, który jest warty całe G, no i może nas uratować tylko Wasteland Case, no i daje nam pięknego Famaska, także zajebiście. Przegrywamy, Ziomuś, który do nas dołączył, wygrywa bitwę. No lepiej tego <laughs> nie mógł rozegrać. Tutaj jeszcze 231 punkcików na Case Battle'u, nie mamy żadnych punktów, także ostatecznie bitwa Underdog na 4 osoby. No i za 11 zł, no mówiłem, że jakiś Jester Modzik będzie idealnie tutaj pasował charakter Craft Sticker, także trzymamy kciuki. No i ostatnia bitwa w tym odcinku. Może jeszcze jakimś cudem wrócimy. Jeszcze tutaj możemy wyciągnąć ponad 240 zł, ale jest to no praktycznie niemożliwe. Mamy tylko na to 4%, a nawet dużo mniej w sumie. Ole kurde, no nie, no już zobaczyłem tą naklejeczkę. Także mogliśmy zrobić stówkę właśnie z tych 11, ale tak się nie stało, także trudno. Pamiętajcie, kod XTOMMY najlepszy, no i miłego wieczorku. Siemano.